Ech, kwiat rycerstwa.
Nie myśl, że ci wszystko wolno.
Mężni rycerze, szlachetne damy, popatrzcie sami, kogoż tu mamy. To kwiat rycerstwa, chłopcy jak złoto. Z daleka przybyli tu do nas, z ochotą. Sprawdźmy, czy wszyscy są już tu z nami. Ich miana opiewać będziem latami. Halmerin, baron Launfal! Linos z Mettiny! Reinfarn z Atre! Horm Akerspark z Mecht! Donimir z Troy! Guy de Boisfren, rycerz księżnej Anarietty! Delwyn z Crezio! Hrabia Taj z Dorndal! Ansy, książę Lyrii i Rivii! Geralt z Rivii! Specjalne brawa dla Gregoira z Gorgony! Słynny milczący rycerz to czempion zeszłorocznego turnieju. To z nim zwycięzca wszystkich konkurencji zawalczy o wygraną! Czy czyjaś niewiedza wymaga mojej interwencji? Któryś z panów chce przypomnienia zasad konkurencji?
Jak śmiesz brać udział w turnieju przeznaczonym dla szlachetnych rycerzy? Zostałeś pasowany przez moją matkę, Mewę, królową Lyrii i Rivii, tylko po to, by jako zdrajca zbiec z jej armii kilka dni później. Twoje uczestnictwo to zniewaga!
A twoje to zbrodnia na estetyce. Jak już skończyłeś, to się odsuń, mości książę.
Oto patronka, pani Vivien! Jej gracja was natchnie na cały dzień!
Bądźcie pozdrowieni, rycerze! Niech moja łaska prowadzi was i wskazuje wam drogę honoru, męstwa i chwały. Przyjmij życzenia szczęścia i skup się na turnieju. Tylko na nim.
Już wasza kolej, panie! Spinajcie wraz rumaka, niech w tyle nie zostanie! Szlachetne panie, icni panowie, za chwilę koni zjedzie tu mrowie. Gonić się będą z wiatrem na czas. Taka rozrywka dla całych mas. Przed nami Geralt z Rivii! Popędzi on co tchu! Wiatr doda mu wigoru, szybkości jak ze snu!